Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni. I te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsze słowo dużo mówi o pasterzu i oczywiście Pan Jezus, to jest tylko fragment 10 rozdziału Świętego Jana, on tam mówi więcej o pasterzu, dobrym pasterzu. I pada tam kilka razy określenie, że owce idą za pasterzem. Znają jego głos, słyszą jego głos i za nim idą. I myślę, że łatwo to sobie wyobrazić taką scenę, nie? Statko owiec. Ja teraz mówię o takim obrazie rolniczym, bym tak tam góralskim. Statko owiec, z przodu pasterz, wszystkie owce wpatrzone, zasłuchane. Jak on woła, znają jego głos, rozpoznają go. Jak słyszą jego głos, to się cieszą, bo to jest ten pasterz, który na dobre pastwiska prowadzi. Ma pewnie parę owczarków, które mu pomagają ogarniać całe stado. Jest też drugi obraz, który ja kilka razy widziałem w życiu, kiedy stado jakoś się tak przemieszcza, te owczarki wokoło krążą, ale pasterz idzie za owcami i gdzieś tak z tyłu na nie gdzieś tam woła i te jakieś najsłabsze zbiera. Nawet już taki nowoczesny pasterz, kiedyś widziałem taką sytuację, że jechał samochodem za owcami i tam do nich jakiś krzyczał w jakiś taki bardzo specyficzny sposób. A jak jakaś się zbłąkała owca albo była młoda, już zmęczona, to po prostu wysiadał, brał tak nie ze specjalną jakąś czułością, tak za kark i na pakę samochodu i te najsłabsze pozbierał i dowiózł na miejsce. To są takie dwa skrajne modele bycia pasterzem. Podobno jest też trzeci, kiedy pasterz idzie w środku stada. Kiedy idzie w środku stada i to na lewo, to na prawo, to do przodu, to do tyłu się rozgląda i jest w jakimś takim kontakcie z tymi wszystkimi swoimi owcami.
Ja tego nie mówię tak sobie tylko od siebie, tylko to jest bardzo poważne nauczanie o stylu liderowania, z którym się spotkałem w kościele na kursie liderów Charis, że takie style są. I moi drodzy, myślę, że to dzisiejsze słowo o dobrym pasterzu i to, co ja tutaj też przywołuję, jest dla nas takim zaproszeniem, zwłaszcza dla wspólnoty Mocni w Duchu. Dzisiaj poniedziałek, wiele diakonii, wiele grup, wielu liderów różnego rodzaju posług. Jesteśmy, myślę, zaproszeni do tego, żeby dzisiaj popatrzeć na to, jakimi jesteśmy owcami, do jakiego stylu pasterzowania jesteśmy przyzwyczajeni. Może były niedawno wybory lidera w naszej diakonii, albo niedługo będą. Może przyjdzie pasterz, lider o innym stylu i to się też domaga od owiec pewnej dojrzałości, żeby wejść też w ten styl, który proponuje pasterz, proponuje lider. Może będzie tym, który idzie z tyłu, zgarnia najsłabsze. Może będzie tym, który przewodzi, pociąga wszystkich za sobą, ma bardzo wyraźną wizję. A może jest kimś, kto łączy w jakiś sposób wszystkich, jest gdzieś między swoimi owcami. Prawie, prawie że trudno go zauważyć, bo jest gdzieś po środku. W takim kontekście, myślę, dzisiaj możemy popatrzeć. Każdy, czy z przodu, czy w środku, czy z tyłu, każdy może być dobrym pasterzem. I każdy w tej służbie może oddawać swoje życie za tych ludzi, którzy byli mu powierzeni. Ale te trzy różne style po prostu są różne. I jakoś tak się przyglądajmy temu. Czy jeśli jesteśmy liderami, to jaki jest nasz styl? Po prostu nasz. A jeśli jesteśmy gdzieś w którejś z diakonii, w jakiejś posłudze, mamy swojego lidera, pasterza, to też jakby pozwólmy mu być sobą w takim stylu, w jaki jest. I trochę to nasze bycie owcą wtedy dostosujmy. <laughs> Zgrajmy się, zaakceptujmy ten różnoraki styl. Chcę jeszcze wspomnieć o świętym Stanisławie Biskupie. Podobno jednym z przedziwnych zjawisk, które się wydarzyło oczywiście już po śmierci Stanisława Biskupa, to jest to, że kiedy Polska była podzielona na dzielnice, to z każdej dzielnicy przyjeżdżali ludzie do Krakowa i się modlili przy jego grobie, przy jego relikwiach. I ktoś to zauważył. Nie wiem, czy jacyś przełożeni katedry wawelskiej, czy ktoś inny, czy po prostu jacyś bystrzy obserwatorzy rzeczywistości, ale zauważyli, że z tej podzielonej Polski z każdej strony przyjeżdżają u jego relikwii się modlić, przez jego wstawiennictwo modlić się za naszą ojczyznę. I w ten sposób został rozpoznany jego, bym powiedział, taki charyzmat świętego, że jego charyzmatem jest jednoczenie, że jakoś wokół takiego przedziwnego zjawiska, że król Zamordował biskupa. W taki sposób został biskup męczennikiem. To jakoś przyciągało ludzi, że chcieli się do niego modlić. I jest patronem po prostu jedności Polski. Jest w taki sposób rozpoznawany. Już bym powiedział pośmiertnie, już jego kariera jako święty to jest ten, który w sposób wyjątkowy jednoczy. Także możemy się przez jego wstawiennictwo modlić dzisiaj o jedność między nami, jedność w Kościele, jedność w różnych tych rzeczywistościach, w których jesteśmy. Amen.
Dzięki za wspólną modlitwę. Zachęcam Was do tego, żeby dać kciuka w górę, nacisnąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych materiałach. Jeśli chcecie też nas wesprzeć, pracę naszego centrum, to znajdziecie numer konta w opisie, żeby zrobić przelew albo takie linki do szybkich przelewów. Mamy też profil na Patronite. Jak ktoś chce w taki sposób nas wesprzeć, to też jest to możliwe. Za każde wsparcie wielkie dzięki. I jeśli chcecie jeszcze chwilę potrwać w Bożej atmosferze, to znajdziecie tutaj odnośnik do teledysku Mocnych w Duchu.